Witam. Jakiś czas temu na dwóch postach na karcie społeczności i w jednym filmie zapowiedziałem, że zbieram dane i opublikuję te dane za jakiś czas. Więc to już właśnie jest ten materiał, publikuję te dane. I na początku chciałbym podziękować wszystkim 847 osobom, które dały te dane, przekazały mi je, a dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, w tej ankiecie były takie pytania o preferencje graczy WTK, czyli was, i jak macie mniej więcej wybadane drzewka technologiczne w grze. Więc zacznijmy od pytań takich prostszych, które nie dotyczą się drzewek badań, tylko waszych preferencji. Więc odpowiedzi na pierwsze pytanie nawet mnie zdziwiły, bo pytanie brzmi: czy wydałeś hajs na grę? I możecie się zdziwić, ale 2/3 osób, które tutaj były ankietowane z was, widzów, wydało pieniądze na grę. Co mnie nawet dziwi, że mimo że w Polsce waluta jest jaka jest, ale i mimo że ta gra jest darmowa, to dużo osób nawet tego symbolicznego 1 euro czy tam dolara wydała na tą grę. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście zdziwieni wynikami tego pytania. Odpowiedzi na drugie pytanie, czyli jaki tryb gry preferujesz? No można się domyśleć. Większość graczy, a dokładnie 83%, 84% preferuje granie trybu realistycznego. Niecałe 14% woli tryb arcade, a 2% graczy woli grać symulację. Ale według mnie, jeżeli symulacje byłyby bardziej dopracowane i gaijin by więcej na nie zwracał uwagi, to by może więcej graczy grało w nie. Ale tutaj trochę jest takie perpetuum mobile według mnie, bo mało graczy gra w symulacje, to nie będą nic robić z symulacjami, więc mało gra osób w symulacji i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem. Powiedzcie, czy się ze mną zgadzacie z tym. Kolejne pytanie jest, jakimi pojazdami preferujecie grać. I tu wychodzi na to, że 71% graczy woli grać czołgami, 28,5% samolotami, a tylko 0,5% preferuje grać typowo statkami. Nie sądziłem, że wyniki będą aż tak skrajne i jest taka przewaga pomiędzy czołgami a samolotami, a tak mało, taki mały procent, w ogóle nawet nie procent graczy gra statkami. Też biorąc pod uwagę to, że kolejne z pytań było takie, że czy grywasz według Ciebie często w statki? I tutaj 9,5% ankietowanych przyznało, że grywa często w statki według nich. Ciekawe, ile z tych osób gra po prostu mofetem, żeby zarabiać hajs, bo wiadomo, statki są tylko do zarabiania hajsu w tej grze. No i przejdźmy do ostatniego pytania z pierwszej części tej ankiety. Czy posiadasz na koncie kupiony helikopter, który, przypomnę, wymaga posiadania jakiejkolwiek piąteerowej maszyny, czołgu lub samolotu lub kupienia sobie premki. Więc ile osób posiada jakikolwiek helikopter na koncie? Prawie niecałe 53%, co tak szczerze też mnie trochę zdziwiło. Ale często się kupuje ten helikopter i w sumie nim się nie gra, więc to też takie trochę nie oddaje rzeczywistości, ile faktycznie osób posiada i gra tymi helikopterami. I taka szybka notka, zanim przejdziemy do omówienia każdego drzewka z osobna, jak bardzo ludzie mają wybadane. Ankieta powstała przed wydaniem aktualizacji Apex Predator, która dodała do gry ósmą erę lotniczą i uznałem, że nie ma co dodawać tej ósmej ery lotniczej, bo by to wymagało po prostu modyfikowania ankiety, a w oryginalnej ankiecie tego nie było i tam bla bla bla. Po prostu Nie ma ósmej ery lotniczej, bo ankieta powstała jeszcze jak jej nie było w grze. I tyle. I też, żeby nie zaburzać wyników, w pytaniu, jaką najwyższą erę posiadasz, nie wliczają się pojazdy premium, dywizjonowe lub posiadane z eventów, bo te pojazdy by sztucznie zawyżały wyniki, oszukiwały je, no i tak dalej, tak dalej. Liczą się tylko pojazdy drzewkowe. Więc omówmy wszystkie drzewka po kolei, jak to jest w tym dolnym pasku na dole, po prostu poustawiam od lewego do prawego. A więc USA. USA wlicza się do trzech największych drzewek w grze: USA, Niemcy, Rosja i na tych trzech nacjach wyniki będą bardzo podobne, a dokładnie takie. Możecie zobaczyć, że dosyć wyrównane są różnice pomiędzy konkretnymi erami i do czwartej ery mniej więcej wyniki są podobne. Po piątej erze te wyniki znacznie wyhamowują, ale tutaj trzeba zauważyć, że Amerykanie mają największy współczynnik posiadania samolotów odrzutowych, a do tego znacznie większy na siódmej erze w porównaniu do piątej i szóstej. Nietypowo akurat do reszty ankiety, to tak trochę zaspoileruję. Niemcy. Niemcy się wydają, że jest to wybór większości nowych graczy, bo wiecie, bo Tiger, drugi Tiger, Panther, inne takie pojazdy. No i tak, u Niemców możemy zobaczyć, że całkowita ilość graczy posiadająca czwartą erę wynosi 55,7%. Całkowita, czyli po prostu uwzględniając czwartą i wszystkie poprzednie ery. To są te po prostu wyniki w nawiasie, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Ale tak szczerze to 55,7% nie jest w sumie jakoś wielką przewagą względem Rosjan, bo Rosjanie ten czynnik posiadają na poziomie 53,5%. I ogólnie chciałem porównać Niemców i Rosjan. Mają bardzo podobne wyniki, też do Amerykanów bardzo podobne wyniki, tylko tutaj możemy zobaczyć większy spadek na samolotach odrzutowych, że już mniej osób wbija samoloty odrzutowe, a tym bardziej nie ma takiego wzrostu posiadania samolotów siódmej ery w porównaniu do reszty samolotów, jak to było u Amerykanów. Odrzutowych oczywiście samolotów. Na drzewku Wielkiej Brytanii możemy zaobserwować trend, który będziemy widzieć na kolejnych drzewkach. A dokładnie to, że ponad 40% osób na samej Wielkiej Brytanii nie wyszło poza pierwszą erę pojazdów, na samolotach i na czołgach. W kolejnych drzewkach będziemy to widzieć coraz mocniej. Też tu możemy zobaczyć, że już ten spadek jest dosyć równomierny i nie ma takich skoków na ostatnich erach, jak to było w największych drzewkach. No i na Japonię możemy zobaczyć, jak ten trend z Wielkiej Brytanii kontynuuje. O ile na Japonii zaczynają się mniejsze drzewka, które są mniej rozwinięte, to i tak mniej graczy decyduje, żeby w ogóle rozpocząć przygodę z tym drzewkiem. I też na Japonii można zwrócić uwagę, że więcej graczy na Japonii gra samolotami. Drzewko chińsko-tajwańskie. No co o tym można drzewku powiedzieć? Według mnie jest to najmniej popularne, według Was, widzów ankietowanych w tej ankiecie, najmniej popularne drzewko w grze. Ponad 80% graczy nie wyszło z pierwszej ery na samolotach i ponad 70% graczy nie wyszło z pierwszej ery na czołgach, więc według Was tutaj, którzy byli ankietowani, jest po prostu niewielkie zainteresowanie na drzewko chińskie w tej grze, chińsko-tajwańskie.
Na Włoszech można zobaczyć pewną ciekawą rzecz, bo na czołgach ponad 55% osób wyszło z pierwszej ery, ale już do trzeciej ery doszło już 13,5% i później to mocno skacze do 6,5%, o połowę. I tak samo na samolotach, 8,7% do 4,7% na samolotach. Mam teorię, to po prostu przez to, że na Włoszech do trzeciej ery są najciekawsze włoskie maszynki, po prostu są najbardziej oryginalne te maszynki, najbardziej unikatowe. A później na czwartej, piątej, szóstej są jakieś tam kopii wklej, ale już nie każdemu chce tam się po prostu dochodzić. No i tą teorię o tym, jak to wygląda na Włoszech, potwierdza mniej więcej to, jak wygląda to na Francji, bo Francja ma mniej więcej wyrównane to, ile ma maszynek oryginalnych do kopii na każdej erze. Jest to mniej więcej podobna wartość i widzisz, jak mniej więcej równiutko, dosyć systematycznie opada to ile osób ma daną erę. Szwedzkie drzewko jest ciekawym przypadkiem, bo ponad 50% osób wyszło na czołgach z pierwszej ery, co jest największym procentem dla tych mniejszych drzewek, jeżeli chodzi o wychodzenie z pierwszej ery. Też dla samolotów jest to też podobny, odpowiedni wynik, co pokazuje, że szwedzkie drzewko jest dosyć interesujące dla graczy po prostu. Nie wiem, co powiedzieć. Po prostu bardzo dużo osób wychodzi z pierwszej ery na Szwecji. No przy Izraelu mi się trochę kopsło podczas robienia ankiety i nie uwzględniłem tego, że drzewko izraelskie się zaczyna od czwartej ery. Więc jeżeli ktoś w ankiecie zaznaczył ery od pierwszej do trzeciej, to uznaje, że tego drzewka nie ma. Więc 25,5% osób posiada czołgi izraelskie czwartej ery, a przy samolotach wychodzi to na prawie 17%. Co później widać nagły spadek tego procentażu, co oznaczałoby po prostu, że wiele osób kupuje samoloty czy tam czołgi czwartej ery na Izraelu, a później ignoruje to drzewko. Może wbija piątą erę, ale sobie daje spokój z tym drzewkiem. No i najważniejsze pytanie w tej ankiecie, czy czerwony Amogus jest sus, czy go wywalamy z ekipy? Adios, czerwony Amongusie, papa. I to wszystko w tym materiale. Powiedzcie, czy coś się dowiedzieliście na temat tej gry z tej ankiety, czy były to dla was ciekawe wyniki. Wiem, ankieta nie była jakoś idealna, można by niektóre rzeczy poprawić, niektóre pytania zmienić. Dziękuję wspierającym za wspieranie kanału, pamiętajcie o lajku, subiku, a ja co? Żegnam.